Gotowy, Felcik? Tak, profesjonalnie ten.
Gotowy.
No bardzo.
Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil.
I Krzysztof?
Nie Kamil 2.0. Łysy na urlopie, a musimy dla Was tworzyć, więc jesteśmy. Dzisiaj rowery widzów, jeśli mnie pamięć nie myli, wersja 7.0 prawdopodobnie.
7.0?
I teraz tak, jak tam chyba w serii numer 5 czy 6 mówiłem, że już takich fur i w ogóle tyle wszystkiego dobrego i drogiego nie widziałem, to nie, to wszystko inne, co było, to nie były super fury. Odcinek z super furami, ale nie tylko, będzie dzisiaj, a zwłaszcza jest taka jedna szosa, dla której warto żyć. A, i od razu wyjaśnimy jedną rzecz. Ty niektórych rowerów możesz nie pamiętać tak jak Łysy.
Nie, w ogóle.
To ja od razu tobie opowiem.
Dobra.
O! Pyk! Czy ty wiesz, Krzysztof, co to jest?
Giant AnyRoad, prekursor wszystkich graveli, o ile dobrze pamiętam.
No, Łysy by powiedział, że prekursorem jest Orkan, czy tam jakiś tam inny ten.
No tak.
Ale tak, Giant AnyRoad to chyba pierwszy rower, który został zmodyfikowany z roweru szosowego. Jak one wychodziły, ja pamiętam. Ja nawet mówiłem, to się nie uda, kto będzie jeździł rowerem terenowym z barankiem i tak dalej. No, życie potoczyło się, jak się potoczyło, sam mam taki rower. Ale tak, no, tak wygląda pierwszy gravel z marek premium, które się pojawiły, ale pa, co tu jest?
Tu mostek jest jakoś mocno na minus.
Tak, no tu pan sportową pozycję sobie wyjął. Patrz, dwa lampiony i odblask i ten. I koszyk Kellisa to nie, tu Giant jest ładnie, ale tu Kellys to już nie bardzo. Ale to fajny sprzęcik. Taki pierwszy gravel, no. Drugi. Zagadka numer 2. Czy wiecie, co to jest? Felcik, Krzysiek.
Ładny rower. <laughs>
Jak ptaszek lecący wygląda.
No to ja chcę zobaczyć ładnego ptaszka.
<laughs> Nie, bardzo ładnie. Szczególnie zawieszenie w tym modelu jest bardzo fajnie zrobione.
To jest Ibis. Ja kiedyś nawet rozmawiałem z jakimś klientem, który chciał mocno kupić Ibisa, ale jest jakiś chyba problem z dystrybutorem w Polsce, bo ja nawet nie kojarzę, żeby to było w Polsce dostępne. Ale no podobno Ibis to mega sztosy. Najdroższe rowery, takie jak wszystkie inne, najdroższe S-Worksy, Project One i tak dalej. Ale produkt na tyle wyjątkowy, że głowa ma tylko nawet te zawieszenie. To wygląda jak jakaś kosmiczna nominacja. Ale fajnie. Bardzo ze smakiem. I kashimy wszędzie siedzą.
To fajny sprzęcior, ale patera.
Ło, panie, ale fura. Cannondale.
No, generalnie tak. Pan sobie customowo stwierdził, że sobie ogarnie rower. Czy to się podoba, czy... No, dla mnie się podoba, bo to wyjątkowy sprzęt jest. Ale masz białe szprychy. Nawet gumka biała. No, ale to na błocie to musi być szybko brudne.
Ale myślisz, że to jest malowanie, czy to są naklejki? Bo to jest w ogóle ciekawe.
Myślę, że to ktoś mógł pomalować sobie, po prostu ma jakieś chody w lakierni, ale nawet zacisk sztycy widać, że jakiś ultra ekstra hyper light. Wózek przez rzutki Ceramic Speed. Grubaśna fura.
Dobra, czekaj. Nie, coś nie
Trzeci raz nie będzie powtórki.
Nie.
Czyli nagrało wszystko to, co mówiliśmy?
Nie.
Ja.
Jest dobrze!
To sabotaż Easy'ego. To zazdrości, że wy możecie pracować, a wy nie możecie, a on nie może pracować.
Myślisz, że on tak? A on nie może pracować.
To zazdrość, to zazdrość.
Skynet, on zawsze mówił, że Skynet będzie.
Może on po prostu internet wyłączył.
Co, można czy nie można? Można. Gotowy dalej?
Dawaj.
To jest gruba furka. Wiesz, co to jest?
Jakaś Orbea?
To jest ich Orbea Aero, ale tak, o Aero, ale tutaj tak jakoś o tak, tak. I to jest coś, czego nie rozumiem, no bo masz rower szosowy, rower, który ma kroić wiatr. Mamy rower aero. Widać, że kokpit jest aero, tu jakiś Garmin siedzi, tu wszystko fajnie, tu wszystko fajnie, tu wideo widać fajnie, ale to?
Dziwna konstrukcja. Taka...
I on jeszcze jest na Ultegrze mechanicznej, no ale to ktoś mógł kupić sobie kiedyś i jeszcze mógł mieć na Ultegrze mechanicznej. To nie jest nic złego, ale tego to ja nie rozumiem. Właściciel roweru niech opowie, co to jest, bo ja bym tutaj bułki woził i żele. I pompkę.
No i koszyki bidonu można byłoby zmienić.
No, Bontrager należy do Treka i tak niech tam będzie sobie. A to fabryczny, niefabryczny.
Specyk. Epic.
Epic, to otóż można powiedzieć, że to ze starej konstrukcji, bo teraz Epic to...
Tak. Tak, troszkę się zmienił.
No wiadomo, co to jest teraz Epic. Ale spoko rower. Koła niefabryczne, no limited karbonowe. Tak mi się wydaje, nie znam się na tych kołach w ogóle. Ale tak mi się wydaje, że to karbony <clears throat> i opony niezłe. Ja to bym takie z żółtym bokiem to nawet w samochodzie mógł mieć.
Fajnie by to wyglądało.
Albo z białym bokiem, jak kiedyś.
No, o, no.
O, jak Zygzak McQueen byśmy jeździli.
McQueen is in the wreckage.
Patu.
Piękny to jest rower. Specyk S-Works.
I teraz jak sobie myślałem, że we wcześniejszych filmach były rowery piękne, ładne, najdroższe jak się da, wyskakuje coś takiego. Ale to jest Roubaix. To nie jest tarmak. To jest Roubaix, bo on ma o tutaj, o to.
No faktycznie. Faktycznie.
I to jest Roubaix. I teraz tak, no mamy Roubaix, mamy na tarczach. Tu widać, że jakieś tarcze są też pomodzone, jakieś mega, super, hiper lekkie, że hej. Mamy korbę, która, jeśli mnie dobrze pamięć nie myli, ona chyba 10-12 tysięcy kosztuje, bo to jest karbonowa z firmy, nie pamiętam nazwy, ale to jest na 99% korba karbonowa. Ej, na Durejsie cały, na kołach, no. I to są w ogóle, ja mogę źle widzieć, ale, bo nie znam się aż tak na opon, nie wiem, czy to nie są szytki.
No ganiać tylko.
Ale tu mi wygląda te białe wystające spod tego, że to są szytki. To grubo. I teraz czekaj, na to nie patrz, nie patrz, bo ja muszę znaleźć już, ja wiem, co to jest za rower. Czekaj, ale to nie jest czas. To inny, dobra. Proszę. Myślisz, że on napada na szytkach jest? No, szytki są niby spoko, przy czym ja osobiście szytek nie uznaję, bo jak szytkę przybijesz, no to dramat, to już umarł w butach na trasie. O, masz wczoraj. Boże, krótka historia, anegdota. Przybiłem wczoraj oponę na rowerze. Na zjeździe z Ogrodniczek. I zakręt robiłem, skręcałem w lewo do miejscowości Ogrodniczki. To, że ja się nie wywróciłem, to święto. No ale później pompowanie, wymiana dętki, wszystko normalnie.
Dobrze chłodno było wczoraj.
A tak 40 stopni najwięcej Garmin pokazał.
Co to było?
Na asfalcie.
Nabój nie chciał lecieć. To Wojtek mówi, weź odkręć, jak będzie syczał.
Naprawdę.
To znaczy, że się przebił. Jak mi to wybuchło koło ucha,
Kabum. Tak, Rico. Kabum.
to Tomek jeszcze, który z nami był, to on mało co tam nie oczadział, co się wydarzyło. A pompkę tej małej końcówki znalazłem kilka metrów dalej. To dobrze, że ja jeszcze na dwoje uszu słyszę. Patera tu.
Ridley.
Ridleya w ofercie nie mamy, ale ten gravel robi mega robotę. On ładnie wygląda, mi się podoba te takie kształty. Tu taki łeb, tu ładnie zintegrowany. Nie wiem czemu, ale on mi z konstrukcji przypomina troszeczkę nowe rondo. W każdym razie ta konstrukcja Ridleya też nie mam w ofercie, ale to ładnie wygląda. I to jest gravel smaczny. Fajny. I tu też widać ktoś pomodził, bo to nawet jest łańcuch taki, że ja nie znam. Tu jakieś KMC musi siedzieć czy coś.
Jakiś złoty, złoto-czarny.
Ale zwróć uwagę, korba Eastona, pedały Crank Brothers, zębatka prawdopodobnie Garbaruka, a to mi wygląda na wózek firmy Nowa.
No.
Jest taka firma.
Nowa?
Stosunkowo niedroga, fajna, ale przy Ceramic Speedzie czy przy tym Absolute Blacku nie siedzi, ale fajnie wygląda. A przede wszystkim to ma też ograniczać waty, lżej działać i tak dalej.
Cały napęd tak bardzo smacznie wygląda, nie?
W ogóle cały rower mega fajny. A tu ja jest owijka! <gasps> Taka jak u Easy'ego w rowerze, tylko inny kolor.
Prismatic kubek plastikowy?
Chyba.
Nie, niemożliwe.
No, pozdrawiam.
Niemożliwe, że ktoś sobie to zrobił. <laughs>
No, to może wygląda, ale to poza wyglądem nie ma nic. Patera tu.
O, panie, to są piękne fury. Myśmy chyba nawet film o nich mieli, o ile dobrze pamiętam.
Tak. I to o, znowu, jak gang dzikich wieprzy.
Nie, no, świetne są.
I tu prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam maila, jak czytałem, mąż z żoną sobie jeździ. Zobacz, że tu jest jeszcze przyczepka dla dziecka.
No jest jakaś.
I to z klasą można podróżować.
Ale to są... One w ogóle wizualnie tak wyglądają, że...
Patrz, nawet kask ma szybko taką, że sobie opuszczasz, rozumiesz?
O człowieku. Ale ganiam się.
I to jak w tym. Hello, what's your name? Daisy. They see me rolling.
They see me rolling, they hating.
To my, ale patrz, że tu w ogóle pan jeszcze podróżuje z kamerą zaczepioną na tym, z lampionem, z lusterkiem jakim.
Nie no, w ogóle wygląda to naprawdę świetnie. To jest wow.
No, mega.
W ogóle te chromy były piękne, nie?
Ale tu tablica rejestracyjna.
Tak.
Tu można napisać na przykład nie Kamil. Idziemy dalej. Patera tu co się dzieje.
Trek.
Co zauważysz?
Powerfly. Piękny. To jest amortyzator.
To nie jest Powerfly.
Super...
Nie.
Procaliber, właśnie, słowa mi zabrakło.
Procalibery. Tak.
Piękny amortyzator.
Tak, bo generalnie to jest rower na mocno konfiguracji takiej katalogowej, przy czym tu siedzą zmienione koła, bo siedzą DT Swissy, siedzą opony Conti, zmieniona sztyca na Syntace'a.
Mhm. Sztyca.
O, kiedyś Syntace. Miałem Syntace'a, wszędzie ładowałem, gdzie się da. Siodełko Bontragera chyba na tytanowych prętach, ale ktoś sobie zaaplikował amortyzator jako łysego. RS1. Śmiesznie to wygląda, co?
Znaczy śmiesznie, ale paradoksalnie to fajnie działa.
Ja zawsze chciałem mieć RS1.
Naprawdę, kurczę.
No, to nie rozumiem, dlaczego RockShox się wycofał. Przecież w motocyklach jest tak.
Tam chyba jakiś problem z piastami był, z tego co kojarzę, że tam piast brakowało w którymś momencie do tego.
Nie wiem. Szkoda, bo fajne. I to jeden właściciel. Dlaczego pokazuję ten rower? Bo pan kupił najnowsze Domani i zrobił z niego Road Plusa, tudzież prawie gravela, bo wstawił oponę Allround G1 ze Schwalbe i one, tu nie doczytamy, ale one są dość szerokie i mają bieżnik spory, widzisz?
To 4, 5 chyba.
No nie wiem, ale grube.
Ale grube, no. Takie grubaski fajne.
Czyli pan sobie kupił szosę i zrobił z niego z gravela albo Road Plusa. Bardziej gravela, bo są ugniatacze mocy MTB.
Nie no, super.
Ja nie rozumiem, to czemu nie checkpointa? Panie właściciel, jak pan oglądasz, to daj znać, bo...
Może nie było.
<laughs>
Mogło to koszyki Elita. Też mam koszyki Elita, to nieźle.
Sprawdzają się.
No, Elit.
Tak, fajne.
Patu.
Ło, panie.
Tu pan właściciel pisał, że to jest S, w ogóle S-Worksów tych mrówków dzisiaj będzie. To nie jest ostatni. Cukiereczek jest na koniec. S-Works Venge. W ogóle raz, że Venge'a już nie ma.
Właśnie, bo oni się wycofali w ogóle z tego, nie? Całkowicie.
Ty, ale co to jest? O tu ja nie znam tego. To jest... Pan ma bidony aero. Ma Elite takie bidony aero.
A, to takie, wiem, które.
I to jest pod bidony aero.
No.
Koła Evan Lighty, ale teraz ciekawostka. Bo to jest kształt koła. Taki pierwszy, który ja widziałem na świecie, to robił Zipp model NSW.
No.
I teraz jaka jest ciekawostka. Później jak miałem Pinarello i kupiłem go na kołach Princetonach, to się okazało, że Princeton, mała fabryka, była pierwsza, która opatentowała ten kształt obręczy.
Okej.
I mało tego, Princeton podobno pozwał Zippa, a Zipp należy do koncernu Srema i Princeton wygrał w sądzie i oni musieli chyba zrezygnować z tego kształtu, ale jak widać Evan Light to jest chyba firma z Polski, nie musiała.
<laughs> Okej.
Ale to jest ciekawostka, przy czym wygląda ładnie, tylko stożek duży, ale to nie tylko to, albo inaczej, fajnie.
No, bardzo ładnie, naprawdę to.
Pa teraz tu się zaczyna ten rower, do którego w dzisiejszym odcinku dążymy.
Supakaza owijka, piękna.
Ale patrz, jak owijka jest pięknie docięta. Tu ktoś, kto robił, nie masz w ogóle tej, co się daje, tej.
Jest tak. Tak.
Ja nie wiem, czy to się trzyma, czy to się nie trzyma. Jak pan ma, to się trzyma. Skoro zrobił zdjęcie, to wie, co robi, ale pa dalej tu.
Okej.
To nie jest przypadek, że się wszystko łączy.
<laughs> Okej.
To jest wózek ceramiczny Absolute Blacka, to też nie jest przypadek.
Koreczki piękne.
Koreczki w tym kolorze to nie jest przypadek.
Nawet dentyle mamy takie. Jest.
Dendyle w tym kolorze to nie jest przypadek.
<laughs>
Koszyki Supacaz i tarcza to nie jest przypadek.
Też tak.
I cała fura.
Wow. Wow. Chętnie bym pojeździł. <laughs> Naprawdę.
Nie widziałem grubszego roweru szosowego.
Nie, sztos. Naprawdę sztos. I tu jest chyba sremowski.
Ja nie widziałem, żeby którykolwiek z nas, naszych klientów, zadbał tak o każdy szczegół roweru.
No nie, naprawdę jest spasowane wszystko po prostu wow. Serio.
Nawet naklejki.
Tak. Też się pięknie mienią. Nie no.
Proszę pana, to bardzo dobra robota.
Szacun.
Bardzo dobra. Grubo. I pan prawdopodobnie w górach ugniata, bo nie wsadził stożków nie wiadomo jakich, tylko ma tam chyba 38. Nieźle. Czemu pokazujemy ten rower? No, zobaczymy w oko wprawne.
A, mamy treka.
No.
Coś tu się zadziało.
Jaki model?
Procaliber.
Jest.
Mamy napęd elektroniczny, tylko tu co tutaj?
Tak. Tak. Pan ma korbę XTR-a, ale napęd z tyłu Srama.
Okej.
To nic.
Mamy RockShox.
Dobra, podpowiem. Pan ma opony jak z roweru crossowego, tudzież gravela.
A faktycznie, faktycznie, kurczę, racja.
Czyli taki rower MTB cross gravel.
GR1, pewnie, wow.
To ciekawe, ale mają ludzie fantazję. Patu. Cube.
Cube.
Rama prosta, zwykła. I w ogóle rama aluminiowa, to jest ciekawe, bo tu widać spawy.
Mhm.
Ale zobacz, jak też smacznie, bo prosty rower, ale masz tak, korba ty w ogóle, to jest chyba bezgrupówka koło Tiagry się kręci. To nic, ale patrz, wózek ceramiczny siedzi. Opony, bidony, owijka, sakwojaż siedzi, Garmin Varia siedzi i mimo aluminiowego roweru nie trzeba mieć budżetu pierdyliarda złoty, żeby stworzyć smaczny, fajny rower.
Owinka. No nie.
I tu pan poszedł w to, bo naklejki są też ze złotym. Widzisz?
Ej, jest w ogóle sztos.
Fajne.
Naprawdę fajnie to wygląda.
Widzicie, można kustomizować, robić fajne rzeczy i nie wydawać miliarda.
Kolejny S-Works. <laughs>
S-Worksów jak mrówków. No, tak, S-Works, ale tu taka ciekawostka, albo i nie ciekawostka. Pan napisał, że ten rower my mu kiedyś złożyliśmy. W sensie, że był u nas składany ten rower.
Okej, fajnie.
No i fajnie.
Miło. Ja mam tylko koronkę jakąś inną.
No czerwona nie bardzo, jakaś zielona, czarna, limonkowa, coś tam.
Tak, no, coś pokombinował.
Ale fajnie. I koła też no limited. Jakieś popularne koła. A tu w ogóle, o, patrzymy.
Kross.
Cross. Na Clarisie, ale czemu nie wstawić kół karbonowych?
Można.
Można. Czy ja bym tak zrobił? Nigdy.
Potroił wartość roweru pan. <laughs>
No, gruby temat. Na Clarisie i na kołach karbonowych. Ja szanuję. Trzeba być odważnym. Co myślisz o tej konstrukcji?
Czyżby? Bardzo fajna.
Polygon!
<laughs>
Tak, pan napisał, że kupił u nas ugniata i w ogóle jest bardzo zadowolony, że konstrukcja mega fajnie śmiga. I dobrze niech jeździ, bo Polygon to bardzo fajne sprzęty. Jedziemy dalej z crossem.
Cross. Vento któryś? Vento któryś.
No Vento i też koła karbonowe zaaplikowane. Tylko to już na 105.
No ale już 105, no to już...
I Garmin. Ten rower może być z Białegostoku. A jest z Białegostoku.
No widzisz, wiemy do kogo należy.
Się domyślam. Nie znam osobiście, ale się domyślam. I owijka z różowym i też fajnie. Patu, patu.
Ridley.
To już drugi Ridley. Nie handlujemy Ridleyem, ale te ramy, te konstrukcje fajnie wyglądają.
Fajne są bardzo, naprawdę wyglądają zacnie.
Nie wiem, jak gwarancje, jak reklamacje i tak dalej, jak dostępność.
Tutaj zobacz w ogóle jak, co tu się dzieje, nie?
No, to jest mega.
Tak masywnie.
A jeszcze w ogóle jak rower brudny. I na forsie, o jak u mnie. Fajny sprzęt.
Tak, chyba oboje jesteśmy Team sram, więc
Ale patrz, widzisz jak złote ładnie się zgrywają z oponami?
nie, jest naprawdę bardzo fajnie to skomponowane wszystko tak z gustem.
Mega. I sakwojaż. I tu ten topik taki wielki. Proszę bardzo, a co by nie było. O, a propos, Michał Kwiatkowski niedawno wygrał etap.
Pinarello.
On jeździ na Pinarello. Wprawdzie nie na takim i nie na szczękach, ale tu mamy bardzo dopasiony sprzęt. Bo mamy całego Reda jeszcze mechanicznego, bo to tamtą epokę pamięta, ale mamy pomiar mocy wbudowany Quarka. Mamy koła Reynoldse, no.
Reynoldse.
Wszystko ze sobą tu pasuje. Tylko oto do ścięcia i git.
Tak, zdecydowanie.
Ale pan jak zetnie, to już lepiej kijek pocieniować, niż go później pogrubasić. I ciężej będzie sprzedać.
Tak, zgadza się.
Ale owijka dwukolorowa! Lizard Skins to robił. Nie wiem, czy to też jest Lizard Skins.
Chyba że składana z dwóch.
To był bardzo drogi sprzęt, tylko x lat temu. A tu pokazujemy, ponieważ często ludzie nam mówią, że oglądają z rodziną.
Mhm.
I tu bardzo fajnie. Pan napisał, że córka miała Early Rider, a tu jak widzimy rower na pasku, tu nie ma lipy i Early Rider to mega taczki i ładne, i lekkie, i stylowe. A tu jest jakaś firma, której ja nie znam, ale pan napisał, że jakaś bardzo niska w masa, że no karbonowy, no.
A to wideł karbonowy siedzi, nie? Zobacz.
No, fajnie. Bardzo się cieszę, jak dziecko w ogóle jeździ rowerem, jest aktywne, bo w dzisiejszych czasach aktywne dziecko to nie jest wcale takie coś, jak wiesz, masz dzieci przecież. Wcale coś takiego oczywistego, jak było kiedyś.
Zgadza się. Tak, tak, tak.
Ale patera tu.
Trek.
Tu możesz nie wiedzieć, co to jest za model, bo Trek ma tyle modeli fulli, że to jest głowa mała, czy wiesz? Top Fuel.
Top Fuel.
No, to dokładnie!
A, kurde.
Dokładnie, Top Fuel, ale też
Ale on jest jeszcze chyba w jakiejś starszej generacji.
to jest tak, Top Fuel, ponieważ Top Fuel w 21 roku przeszedł lifting i on stał się rowerem All Mountain, a tu był jeszcze Top Fuel jako rower racingowy.
Lifting. Tak.
Pan napisał, że miał kilka fulli i że ze wszystkich rowerów racingowych ten był najfajniejszy, ale zobacz też jak smacznie. Pomarańczowy, pomarańczowy, pomarańczowy. Nawet ugniatacze mocy pomarańczowe. To to, ale co jeszcze tu mamy? Hamulce. To jest Magura MT8, karbonowe hamulce, klamki hamulcowe od Magury niemieckie.
No.
Podobno bardzo uznane. Miałem kiedyś przyjemność, nie zauważyłem jakiegoś super ekstra czegoś względem, nie wiem, Srama, a czy już Avida.
Okej. Żadnej różnicy.
I piasty DT240 pan zaaplikował, a co to?
Można, można.
Mega touch. Ale patera tu, patera tu! To dla mnie tak samo jest gruby sprzęt jak tamta szosa.
O, co tu się zadziało?
Ja nie pamiętam, jak to się nazywa, ale to chyba firma German się nazywa.
Wow.
Felcik, jak się nazywa? Chodź, zobaczysz też. Może ty to będziesz widział. No to jest strasznie gruba sprawa tutaj, co tu się wydarzyło.
Nie.
A, nie, nie wiem. <laughs> Nie pamiętam, jak się nazywa, ale tak, to jest bardzo,
Ale to jest w ogóle Farley?
To jest Trek Farley, tylko o to się kupuje, to jest amortyzator.
bardzo nietypowe.
I on się ugina troszeczkę inaczej.
Okej.
Wiem, że German coś takiego robił kiedyś. Tak to się nazywało.
Bardzo chętnie bym przetestował, bo to naprawdę może ciekawie działać.
Już do końca dnia nie będę się... Kurczę, nie pamiętam jak to się nazywa, ale to jest niemieckie.
Ej, ale to tak pracuje?
<laughs>
No tak, ale to działa. O to jest piekielnie drogie. Ten amortyzator mógł kosztować tyle, co ten rower.
O kurde.
No,
Czyli on wygląda w ogóle tak, że wow, nie?
przy czym to jest też ten Farley karbonowy, na kołach prawdopodobnie karbonowych, więc...
Mhm.
Ale ktoś ma grubą taczkę. Jak ja bym chętnie tym sobie przejechał się i pojeździł gdzieś. Mega, mega, mega sprzęcior. I kończymy czymś, co się nazywa pivot, jeśli dobrze pamiętam, ale to jest przekładnią piniona. Wiecie, co to jest przekładnia piniona? Możecie nie wiedzieć, bo to się człowiek dowiaduje 10+. Generalnie przekładnia w piaście, która wyróżnia się tym, że ma chyba 3 rodzaje biegów, jeśli dobrze pamiętam. 12 przyłożeń w piaście, 9 i 6. Ale to, czym oni się chwalą, że jest bezawaryjne, jest na pasku i jest z racji tego, że prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, w obudowie magnezowej to jest 33% lżejszy niż konkurencyjne Shimano.
Mhm. Wow.
Ale pinion to jedno, co jest w tym rowerze. Drugie takie dość istotny temat to jest to, że według mnie jest to rama z tytanu. I na 99% jest to rama z tytanu. A jak to jest rama z tytanu, to wchodzimy w program młodzieżowy, co się nazywa pewnie z 20 plus tysięcy.
Ale to chyba w ogóle dużo tych ram nie ma, tak naprawdę, nie? Mało kto to robi.
Ram tytanowych ja to z naszych marek, jak mamy największe prawie marki na świecie, to tylko Rondo robi. I to też wypuszcza pewnie z 5, 10, 20 sztuk rocznie i koniec. Ale no, tak, to jest jeden z tych rowerów, które nie wyglądają, a same w sobie są absolutnym topem.
Czyli taka naprawdę perła, perła.
No i wsio, to by było na tyle. Kochani, dajcie znać, czy wam się podoba rowery. <laughs> Jeżeli chcecie wysłać swoje taczki do omówienia, ty@sprint-rowery.pl i do zobaczenia następnym razem. Pa!